Ja nazywam się Przemek i zapraszam do oglądania odcinka z League of Legends.
Ready for battle.
Dziś zagramy sobie Jaxem na topie. U nas w teamie Miss Fortune, Mordekaiser, Kha'Zix oraz Sona.
Welcome to Summoner's Rift.
Pierwsze co to kupiliśmy buty, trzy potiony i udajemy się tutaj przypilnować naszej dżungli.
Let me at 'em.
Thirty seconds until minions spawn.
Aha, okej. Kha'Zix jest na dżungli u nas. Miss Fortune oraz Sona na bot, a Mordekaiser na mida. Za kilka sekund powinny pojawić się potworki, a my w takim momencie możemy coś zrobić.
It's on.
Nie wiadomo, czy nam się uda, ale spróbuję pójść na blue buffa
Minions have spawned.
do przeciwnej drużyny. Ale to za, ale to za chwileczkę. Pierw musimy poczekać, aż te miniony przyjdą na linię. I możemy ruszać teraz powoli. Sprawdźmy, czy tutaj ktoś siedzi.
Surprise! I'm back.
Może nam się uda. Oj, czy jest tutaj Razer? Uciekaj. A. No i stracił flesza swojego. Dobrze, i uciekamy stąd.
Who's next?
Spróbujmy może z tej strony. O, Master Yi jest. Bijemy się z dziadem. No dawaj, dawaj, dawaj. Bij go, bij, bij. A, okej.
Let me at 'em.
Brawo. No i mamy pierwszego killa. Widzicie, takie niestandardowe zagranie, a przyniosło nam korzyści w postaci czterystu golda. I teraz możemy się cofnąć i zakupić
Bring it on.
armor. Do tego dodatkowe jakieś poty by się przydały. Może warda też kupimy.
Surprise! I'm back.
No i co? My mamy tutaj Chogata. Strasznie nie lubię tej postaci. Ona jak jest wyfarmiona, to jest ciężka do zabicia. No ale mamy pierwszego killa, mamy blue buffa. Powinniśmy sobie dawać radę z nim.
Ready for battle.
Ależ tych mobów tutaj jest. Dobra, spróbujmy coś tutaj pofarmić. A chodź ty tu, dziadu. Aż te miniony nas biją. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
It's on.
Sromoty dostajemy.
O. Podpalił nas, ale, ale nic, nic się takiego nie stało.
Ready for battle.
Hmm, teraz będzie nas tutaj próbował podrzucić. Bo mamy strasznie dużo tych minionów. Wejdźmy może.
Bring it on.
A tutaj Kha'Zix przyszedł na gang, ale... Ojcz. Ale teraz nie trafiliśmy. No dobrze. Cóż, nie będziemy tam biegli na...
Let me at 'em.
Byłoby bez sensu kompletnie. W tej chwili tam się do niego wbijać pod wieżyczkę. Także spokojnie sobie tutaj bijemy moby. Aj.
Ready for battle.
Dobra, spróbujmy last hitować. Nie będziemy tak bić stworów bez sensu. Ajdź. Ale tutaj jest strasznie ciężki, strasznie słaby ma tej dem-, ten damage Jax i ciężko im się last hituje dosyć.
It's on.
Dobra, dajmy tutaj warda, żebyśmy mieli pogląd sytuacji. No i co, dalej farmimy sobie dalej.
Bring it on.
Fajna ta postać. Dawno nie grałem.
Surprise, I'm back.
Kurczę, trafić nie mogę tych łuków.
It's on.
O, przyszedł z powrotem. No i tak jak mówiłem, on ma tego zasięg taki ogromny, że to jest... No, ale ucieka, boi się nas.
Now it's my turn.
Dobrze, może cofnijmy się do bazy, zakupmy te buty. Mamy moby pod jego wieżą, także nie mamy co tutaj robić na razie. Potiony jakieś na H P, na manę. I idziemy dalej.
Let me at 'em.
Na razie za dużo w tym, w tym momencie gry się nie będzie działo, także możemy trochę przy, mogę trochę przynudzać, ale później się na pewno rozkręci. Tutaj bot poobijany, jeden i drugi.
Surprise, I'm back.
Dobra, idźmy może tutaj sobie z powrotem na linię wracamy. Hmm, znowu nie trafiłem, także ciężko jest last hitować. A teraz się temu Czogatowi nas nie udało podrzucić, także jest ok.
Let me at 'em.
No ale teraz już dał radę. Tak?
Bring it on.
O, co ty nas tu bijesz? Uciekaj stąd.
Bring it on.
W sumie możemy się z nim troszeczkę poobijać. Potiony mamy także. No, ucieka, boi się.
Ready for battle.
Może weźmy sobie potiona na życie, może użyjmy na manę.
It's on.
<laughs> Ale nie może coś nas trafić z tego swojego skilla.
An ally has been slain.
A, podpalił nas kolejny raz. Ale to mu niewiele daje, nie wiem, zmarnuje to tak naprawdę tylko na nas.
Ready for battle.
O, czy teraz coś nas... Ale dostał teraz z laski od nas i ucieka. Boi się.
Let me at 'em.
Hmm. I kolejny nietrafiony potwór, to już jest denerwujące. Bo biję i nie mogę trafić tego. Tak naprawdę na tym się traci i kasę i, i czas.
Surprise! I'm back.
Bo zamiast tego to ja mogłem obijać innego potwora. Oj. Oj, kolejne znowu nie trafię. No cóż, cienko mi dzisiaj idzie z tym klipowaniem.
Surprise! I'm back.
Czekaj stąd. O, dobra, tego mamy. Co, cofniemy się na razie. Potionów nie mamy żadnych, także do bazy idziemy i kupimy sobie, nie wiem co na razie, a może tutaj.
Let me at 'em.
Tak, kupmy to. Potiony. Potion tak naprawdę. I chodźmy, może takie niestandardowe zagranie zrobimy, pójdziemy na bota.
It's on.
Ale to tylko po to, żeby zgangować. Tam Cho'Gath dał info, że my do bazy poszliśmy, a bot się nie, nas nie będzie spodziewał, bo... Bo tak naprawdę cofnęliśmy się tylko po potiony.
Surprise! I'm back.
No ale tutaj widzę Kha'Zix już. No i będzie kill dla nas. Dobrze, spróbujmy jeszcze tego, tą Aszę.
An enemy has been slain.
Bring it on.
Dawajcie, szybko, chodźcie tu. Ona ucieka. Dobra, biegniemy za nią. Dobra, dostała stuna.
Ready for battle.
Ale bijemy ją tak. Dobra, nie mamy killa, także dwa zero.
You have slain an enemy.
W killach. Ashe leży, także...
Let me at 'em.
Oj, master, nie! Cholerka. No cóż. Niestety, no a co ja na to poradzę.
You have been slain.
Daliśmy się zabić. Weszliśmy w tą pułapkę. Nieciekawie.
An enemy has been slain.
Dobrze, może tutaj na bocie nie ma tego Cho'Gatha, gdzieś poszedł sobie.
No a za nami już dziesiąta minuta rozgrywki prawie, także
Ready for battle.
powoli się zaczyna rozkręcać wszystko. Kolejny kill dla nas, ale teraz Ashe wyrównuje sytuację.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
It's on.
Dobrze, ten Cho'Gath tutaj sobie farmi, ale my mu nie możemy na to pozwolić. Chodź tu, dziadzie. A, uciekaj stąd. O ty.
Bring it on.
Mamy większego damage'a od niego, także możemy go bić.
It's on.
No i drugi kill dla nas, także spokojnie.
Your team has destroyed a turret.
No i to zabiliśmy, tutaj przyszedł nam na pomoc Kha'Zix.
An enemy has been slain.
Bring it
You
Ale teraz
on.
have slain an enemy.
też poszło na bocie, tam pozabijali, także no, ogólnie jest super. No i kurde, znowu nie mogę tych creepów <clears throat> dobijać.
Who's next?
Oj, przepraszam was. Znowu nie mogę tych creepów dobijać. I co?
Surprise!
Oj, Mordekaiser tutaj chyba będzie miał killa łatwego.
I'm back.
A, biedny Ryzik, nie może uciec sobie. No, dawaj go. O, tak jak myślałem.
An enemy has been slain.
Ready for battle.
Pomóżmy może tutaj spuszować tą wieżę. Niech niech oni sobie spuszują. Oj, tylko niech,
Surprise! I'm back.
niech sobie spuszują i... I co, i chodźmy może na smoka.
Your team has destroyed a turret.
Dodamy, dodam pieniądze oczywiście.
Bring it on.
Tutaj sobie tak ta Ashe spokojnie farmi, ona się chyba niczego nie spodziewa. Tak, tutaj jest. Dobra, wchodzimy w nią. Oj, flashowała się. No ale tutaj idzie Kha'Zix, także po niej jest.
Now it's my turn.
No i okej. Kolejny frag dla nas jest dziewięć do trzech. Wygrywamy w czym tylko się da tak naprawdę.
Surprise!
Pieniędzy mamy na pewno więcej niż oni. Jeszcze teraz zrobimy tego smoka. Czyli kolejny, kolejne pieniądze.
Let me at 'Em.
No pomóżmy tutaj tej, temu, tej Sonie i temu Kha'Zixowi. Rejs na środku. Wieżyczka jest pierwsza rozwalona, także można zrobić kolejny gang.
It's on.
Chodźmy może. No, ale uciekł w krzaki na górę. Dobrze, może.
Ready for battle.
Pozabijajmy te miniony. Oj, oj, Sona, uciekaj. Oj, uciekajcie.
Bring it on.
O, ale sytuacja się odwróciła.
Killing spree.
Oj, okej.
An enemy has been slain.
Dwa fragi dla nas i, i kolejny frag.
It's on.
You have slain an enemy.
Oj, czy Rejs biegnie tutaj? Nie. Uciekam. Uciekam. Czy mnie goni? Kurde, czogat. No i po mnie jest, niestety. Cholera. A ten Rejs Mordekaiser.
Been slain.
Nawet nie widziałem, że tam ten czogat, tam ten czogat siedzi. No cóż, dobra, trudno. Tego jeszcze sobie nie kupimy. Dobra, jak ten Mordekaiser ucieka mi z tamtego bota, z tamtego topa znaczy się.
Ready for battle.
Rampage.
Bo to jest moja linia, niech on idzie do tego mida.
Shut down.
Hmm. cztery jeden Miss Fortune. Już Bloodthirstera ma złożonego. Damage ma to konkretny już jakiś, także.
Surprise! I'm back.
Myślę, że raczej z wygraniem tej gry nie będzie problemów. Dobrze, chodźmy może tutaj.
Let me at 'em.
Aha, ale tu już chyba jakiś ward był, bo uciekł. No nie, jest tutaj ten czogat. Ale chyba miałem jakiegoś warda i tak, bo uciekł od razu na dół, jak ja się tylko zbliżyłem.
Your team has destroyed.
Dobra. No i creepujemy dalej.
It's on.
Zabijamy moby wszystkie. Oj, tutaj Kha'Zix wchodzi, nie wiem po co. Ajdź, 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 ajdź.
Ally has been slain.
No i Sona też padnie.
I'm back.
No niedobrze. Dwa kile w sumie dla nich za, za darmo tak naprawdę.
An ally has been slain.
Ale chodźmy teraz, może coś tutaj.
Now it's my turn.
No i okej. Misfortune jeden kill.
An enemy has been slain.
Ale nas obili troszeczkę, także musimy się tutaj trochę na baczności trzymać. Chociaż mamy tak potiona jeszcze jednego.
Bring it on.
Dobra, chodźmy tutaj, pomóżmy temu. Oj.
An ally has been slain.
Mordekaiser, Mordekaiser. No i okej, kolejnego fraga.
An enemy has been slain.
Kurde, cały czas mówię to okej, nie wiem czemu. Tak już jestem przyzwyczajony. No ale dobra, mniejsza z tym. Tu jest masę mobów, masę creepów, także...
Let me at 'em.
Dobra, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. O, ten nam zabił. Za zabrał nam tego creepa. I co? I uciekamy stąd do bazy. Kupimy tego Zilla. Hmm. Od razu to Trinity składamy. Wszystkie itemy pod Trinity.
Ready for battle.
Już, a już gry szesnasta minuta trwa, ponad szesnasta, siedemnasta prawie, że. Ale na razie wygrywamy spokojnie, idziemy do przodu.
It's on.
Uuu, ale teraz z farmy dostał Kha'Zix. Mam mało tego strasznie C S a, nie wiem, na topie powinienem mieć o wiele więcej.
Ready for battle.
No ale ważne, że mam cztery kile, to się jakoś rekompensuje. A jeszcze tutaj teraz się biją.
Surprise, I'm back.
Sona, uciekaj!
An enemy has been slain.
No dobra, double kill dla Raze'a.
Double kill. An ally has been slain.
Niech im będzie. Chodź, chodź, chodź. Aha, biją ducha. Dobra, Asha jest spokojnie. Asha bije ducha, także nie wiem <laughs> co. Dlaczego ona bije tego ducha. Dobra, i chodźmy może. Wchodzimy.
Bring it on.
Ach! Znowu ten... Ten treszcz, tam trysz, nie wiem jak to się nazywa.
Your team has destroyed
Nowa postać w ogóle, nie? Nie grałem jeszcze nią.
It's on.
An ally has been slain.
Ale mnie denerwuje strasznie. Ma to takie przyciąganie swoje, które... No, coś mi nie pasuje tak.
Ready for battle.
Dobra, poczekajmy tutaj chwilę może. I co, czy coś tutaj będzie? Nie wiem, czy coś tu będzie, czy nie. Na razie nic nie ma. Dobra, chodźmy tutaj do tego... O, Ashe jest.
Let me at 'em.
Chodzimy. Ach. Uciekli.
O, idą, idą, tu idą.
Bring it on.
Aj, czaj, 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 czaj. Nie, co dawajcie tego Raze'a. No dobra, kolejny frag dla mnie, pięć do dwóch.
You have slain an enemy.
Oj, Asze. Asze, cześć. Double kill.
Double kill.
O, pobij się z tym czogatem.
It's on.
Oj, cześć, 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 cześć.
An ally has been slain.
Dobra, uciekliśmy. Te, też właśnie... O, i nie uciekliśmy, no i cholera.
Surprise! I'm back.
A, już drugi raz ten Master Yi mnie tak zaskoczył. No ale cóż, nazbieraliśmy na to Trinity. I co by teraz? Dobra, złóżmy tego Hextecha. Kolejny frag dla Mordekaisera.
An enemy has been slain.
Już dwadzieścia do dwunastu. I dwudziesta minuta za pasem. czterdzieści sekund, dwadzieścia sekund do dwudziestej minuty. A. Kha'Zix dostał stuny i nie mógł
Ally has been slain.
Ready for battle.
się ruszać.
An enemy has been slain.
Tam się biją i biją.
An ally has been slain.
No Miss Fortune tutaj widzę robi kolejnego dragona.
Let me at 'em.
Sona pilnuje mida. Co może trochę śmiesznie wyglądać. A mamy, tu mamy farmę. I to dużo farmy.
Surprise!
Przynajmniej trochę podgonili w tym C S-ie.
I'm
To jest piętnaście mobów powinniśmy zabić. No i okej. A może chodźmy jeszcze, pociągnijmy tą linię dalej.
Surprise! I'm back.
No tutaj raczej nikt nie będzie przychodził nam. No i okej.
Bring it on.
Jax ma tak, co trzy uderzenia ma takie uderzenie ekstra, czyli które zadaje trochę więcej damage'a. To też jest dość fajne. I skill na W yy, nam właśnie to uderzenie też zadaje.
Ready.
Czyli możemy co trzy, co trzy uderzenia mamy nasze takie bazowe i jeszcze z W mamy kolejne.
It's on.
An enemy has been slain.
Master uciekł. To jest tak naprawdę dobrą sprawą, bo my tak w sumie możemy... O, kolejny frag dla mnie.
Bring it on.
W sumie możemy co hita tak naprawdę rzucać te ekstra uderzenia, a one jest dosyć mocne.
You have slain an enemy.
O, i kolejny hit dla mnie.
You have slain an enemy.
No i kolejny kill dla mnie, trzy kille. No i ace.
It's on.
Czyli wszyscy przeciwnicy leżą. Dobra, to już powinniśmy
Destroyed a turret.
zakończyć tą grę chyba. Oj, jeszcze Ashe rzuciła swoje ulti.
Surprise! I'm back.
Ojć, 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 uciekamy, mało życia.
Team has destroyed a turret.
Chyba że możemy jeszcze.
Let me at 'em.
Albo nie, dobra. Nie, bo ja mam za mało życia, tam nie podejdę, bo mnie wieża będzie od razu biła. Także dobra, cofamy się do bazy. Kupmy to, co potrzeba do Hextecha. Hmm. Jakieś wardy, potiony. No i idziemy dalej.
Ready for battle.
dziewięć do trzech, także całkiem sprawnie się przyznam, poszło mi to ten, ta gra na top lane.
Bring it on.
A tutaj ich teraz jest na tym top, na tym midzie.
Surprise!
Dobra, jedziemy.
I'm back.
Kaboom. I kolejny raz ten. Ajajaj. Ale się dałem.
Me at 'em.
Ale moi mi odrobili za mnie kille.
An enemy has been slain. Rampage.
O, Miss Fortune tutaj zabiła. A i Barona sobie zaczynają robić. A tutaj ktoś idzie. Idzie ten precz cały.
It's on.
Oj, Sona, uciekaj, uciekaj! Oj, ulti spaliła. Aj, Mordekaiser.
Ready.
Nie no, Mordekaiser tam padł.
An ally has been
<laughs> A teraz Miss Fortune to tego flesza dała.
Let me at 'em.
I pierwszy kill.
You have slain an enemy.
Drugi kill.
Double kill.
Ale nam sksuła Sona.
Ready for battle.
Myśmy byli trzy kille.
Slain.
Triple kill by był.
Dobra.
Now it's my turn.
I idziemy dalej na... Puszujemy tego mida. Teraz już farmienie to jest...
Surprise! Back.
Damage mamy, także last hity wchodzą jak powinny. O, master, chodź tutaj. Chodź tu, dziadygo jeden.
Bring it on.
<laughs> Ulti spalił, by się wystraszył, no dobra. Hmm, tutaj szli jacyś trzej.
It's on.
Oho, idą. Chodźcie tu, chodźcie. Oj, czogat, czogat. No, ale stuna im puściłem.
Get 'em.
Dobra, Aszy, chodź tu. Nie no, już przegrywają i biją co, biją co mogą. Ulti nam nie puściła.
It's on.
A my to mamy w tą grę w kieszeni tak naprawdę. Nie no, jak, jak my już ich pod wieżą zabijamy pod inhibitorem, to ja proszę, naprawdę.
Killing spree.
Z Kha'Zixem tutaj. Hmm.
Your team has destroyed an
Surprise!
Oj, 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 oj.
inhibitor.
A go teraz zaskoczyli.
Your team has destroyed a turret.
Uciekaj, Miss Fortune, uciekaj, uciekaj.
An ally has been slain.
Dobra, niestety.
Ready for battle.
Enemy double kill.
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie.
An enemy has been slain.
Aj, nic nie zabiłem, a Mordekaiser trzy kile ma.
Kill.
Bring it on.
No dobra, mało ważne, ważne, że my wygrywamy. To jest, to już jest tak naprawdę chyba ostateczny push na ich bazę, bo dwa, inhibi-, dwa inhibitory leżą.
Your team has destroyed a turret.
It's on.
Your team has destroyed an inhibitor.
Tutaj jeszcze jeden. Chodź, chodź tutaj.
Bring it on.
Co uciekasz? O, o nie, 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 nie.
Has destroyed a turret.
<laughs> Chciał mnie przyciągnąć do bazy. Co za typ.
Ready for battle.
O cholera. A. No cóż, zabili mnie. No ale chyba im nic to nie da tak naprawdę. Dobra, co by tutaj dalej? O, może... Yy... Nie wiem, co tutaj teraz składać tak naprawdę. Yy, Guardiana? Chyba nie. Armor damage to też nie.
Hmm. Dobra, kupmy może tego Sting... Stingera chyba. Dobra, kupmy tego Stingera. Eee, dobra, kupimy tego Stingera.
An enemy has been slain.
No i co? I idziemy na ba...
Surprise! I'm back.
Aha, jeszcze jakieś potiony sobie może kupmy. Na życie, na manę. No i idziemy na bazę.
Let me at 'em.
Rampage.
No i co? Poddali się znowu, także
Your team has destroyed a turret.
G G, ja was z tego miejsca żegnam. Dziękuję za oglądnięcie walki, mojej gry, także zapraszam do subskrybowania, jakby ktoś jeszcze mnie nie zasubskrybował. Na razie.